Siemanko, witam w kolejnym odcinku projektu Eden, naszej ekipowej gry w Minecrafta na serwerze. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień zmagań pustelnika Janusza. Zapraszam do oglądania. Hmm. Hmm, całkiem nieźle, pięć sześćset. Ciekawe, ile z tego wyjdzie, pewnie niedużo. osiem czterysta. Git.
Spokojnie,
Tak, Tomek.
Dzień dobry!
Cześć Tomek.
Dawno nikogo nie wiedziałem. Łowiłem sobie rybki.
Nice.
Tak?
Skóra, siodła są wyłączone, tak?
Co byś siadł, co byś, co byś oddał za skórę?
Co by się to za siodło? Nie słuchajcie jakby co, jeżeli coś mówisz.
Hmm. Hmm. Nie mam z tym problemu.
Okej.
Także to nie. Hmm.
Ale z czym nie masz problemu?
Skór, skórą.
Ze skórą. Jestem pustelnikiem już.
Masz skórę?
Jestem pustelnikiem.
Skąd masz skórę?
Jestem pustelnikiem.
Z konia.
Nie z konia.
Dobra, to masz z konia czy nie?
Nie. Jestem pustelnikiem.
A, to chuj.
To moje pustelnikowe zasady. Nie muszę nikomu zdradzać moich tajemnych skrytek na skórę. Pokroiłem Oliego, jak nie, nie żył.
<laughs>
Ale za dziesięć chlebów dam informację, skąd mam skórę.
Czyżby z tajnej skrzynki?
Nie, w tajnej skrzynce był akurat cały stak chleba. Nie, tam raczej byłem.
Drugą rączkę.
O, dzień dobry.
Po prostu, wiesz, po prostu idę tak o. Wychodzimy?
Ktoś tu idzie.
Halo! Dzień
O!
Tomek!
Cześć, panie pustelniku!
dobry. Dzień dobry, ja tak przez przypadek zupełnie szczerze, nawet się nie kapłem, że to tu jestem.
Dobra.
Panie, co pan tu robi?
Yy, szedłem sobie w kółko, obejrzeć sobie mapę ogólnie, żeby zobaczyć, czy niczego pustelniczego nie przeoczyłem. I okazało się, że w sobie tak mało przeoczyłem, takie pojedyncze rzeczy i przez przypadek znalazłem się tu robiąc kółko po prostu, bo się nie kapłem.
Mhm. A.
No tak zupełnie i tak tak.
No my właśnie mamy, musimy iść w jedno miejsce.
Tu, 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 tu.
Gdzie?
No. Tu.
Nie.
Tam też jest wyjście, wiesz?
A.
O kurwa, biją pustelnika.
W, w,
Nie, panie pustel... Panie pustelniku, czemu pan ma buty ze skóry?
Dzień dobry. Znalazłem. Ale znalazłem w ogóle samą sobie skórę. Kurwa.
Co?
No.
Gdzie pan to znalazł?
Haha, tajemnica pustelnicza. Byłem sobie... Mogę wam powiedzieć historię, jak chcecie posłuchać.
No, możemy posłuchać.
A no to kwestia jest taka, że sobie pewnego dnia byłem w hotelu i przerabiałem miedź.
Mhm.
Przerabiałem sobie tą miedź i ta miedź, wiecie, jak to miedź? Przerabiała się, nie? Sama z siebie. Wrzuciłem ją, z Grzesiem trochę pogadałem, chleba sobie kupiłem staczek, no bo co, kto Boga temu zabroni? Znaczy jestem biedny, ale akurat sprzedałem trochę miedzi, więc kupiłem sobie... Co to za chujowy dźwięk? Ender was bije. No, więc wracając do historii, podczas gdy walczycie. No, sprzedałem stak, stak? Co ja pierdolę, trzy staki miedzi, więc stać mi było na bochenek chleba, a nawet na sześćdziesiąt cztery.
Mhm.
I po kupnie tych sześćdziesięciu czterech bochenków chleba, nagle podchodzi do mnie Grześ i mówi: Dzień dobry, panie pustelniku, pan mnie zaczepił już jakieś tysiąc razy, kurwa, dzisiaj.
Wow.
Ma pan skórę i niech się pan odpierdoli. I stąd mam, kurwa, skórę.
Co?
No Grześ powiedział, żebym się, żebym się odpierdolił, po prostu powiedział i dał mi skórę.
Grzesiu ci dał... Czyli muszę iść męczyć Grzesiowi bułę, tak?
No ale to tak, kurwa, ja, ja dosłownie męczyłem mu, kurwa, cały dzień byłem. Co nie byłem w wiosce, to szedłem z Grzesiem pogadać i on chyba ma mnie, kurwa, dość.
<laughs> Okej, ważna informacja.
Teraz non stop płaczę, jak do niego podchodzę.
To jest ważna informacja.
To jest bardzo ważna informacja.
No.
Dobra, idziemy?
Mi jest potrzebna jedna skóra, naprawdę.
Hmm, a co pan da za tą skórę?
Jedna?
Nic, na razie nic, spróbuję zdobyć, ale jeżeli będę chciał, to, to mogę ci dać nawet suchy chleb w ilości stu.
Uuu, uuu, o, o, no to się dogadamy.
sto bochenków chleba.
Dobrze, to może pan próbować zdobyć, a w razie co, to będę gdzieś na mapie pewnie.
A my idziemy tak w tamtą stronę, wiesz?
Znaczy, no ja też już wracam do domku, jak się odnalazłem i zwiedziłem całą mapę w kółko, bo szedłem tam, o, tamtym kółkiem, tam i nagle przyszedłem tu. Nie sądziłem, że to jest taka krótka droga.
Bo my musimy...
Zajęła mi raptem trzy dni.
O!
Bo ja chcę konika jeszcze, bo po coś zbieram ten suchy chleb.
Te, to znajdź konika, a siodło możesz skraftować.
Z jednego siodła, z jednej skóry?
Nie, z jednej nie, ale...
No właśnie, kurwa. A ty myślisz, że Grzesiu mi da drugą?
Jak go powkurwiasz wystarczająco.
No.
No to chyba już dzisiaj mu starczy, takie mam wrażenie, nie? Bo się popłakał biedny, to dałem mu spokój.
Ktoś się wykupił?
Tak, e, nic nie wiem.
Właśnie widzę, że ktoś się wykupił.
Jeny, ja wam mówię, ja tak losowo chodzę po mapie, gadam ze wszystkimi i kurwa, mam informacje. Czy te informacje są coś warte? Niczym ta skrzynia z suchym chlebem wręcz.
Mhm. Jak ją znajdę, to ci, to ci, to ci zaprowadzę tam.
No jest, skrzynia z suchym chlebem jest bardzo warta, tak?
Wiem. Gdzie mnie zaprowadzisz?
Ty, ja chcę zobaczyć, czyje to jest.
Jak znajdę skrzynię, to ci zaprowadzę, gdzie jest skrzynia.
A, dobrze.
Chcę zobaczyć, czyje to.
A to ja wam powiem, ale jego i, i, i Ksawerego nie musicie aż tam podchodzić. Znaczy ja nie wiem, czy je to, dopiero tu przyszedłem.
Ozdoby.
Cześć chłopaki! Dawno was nie widziałem, dawno mnie tu nie było, nie?
Cześć.
Ej chłopaki, mam jedną fajny item.
A wiesz, co my robimy?
Chleb?
Legendarny item, którego kurwa nikt nie posiada. Tylko biedny pan, stary yy, pustelnik. Zapraszam do wyjścia, to wam pokażę.
Tomek. Co masz?
O, taki magiczny item.
Tam dużo masz.
Co jest? Skąd ty to masz?
Wow, kto mnie bije? Mały zombie. Kwestia jest taka, że mogę wam opowiedzieć historię. Chcecie posłuchać historii? Skąd
No.
Tak.
się skórę? Pewnego dnia, kiedy wy jeszcze byliście...
Ja pierdolę, dobra, już wiem, co to będzie za historia.
Kiedy wy, kiedy wy jeszcze byliście ten... W hotelu i słyszałem, że kupujecie da- działkę, no nie? To ja sobie tam biegałem w kółko. Przepalałem sobie trochę tego miedzi, trochę więcej miedzi. No i miałem w końcu trzy staki miedzi przepalonej. Poszedłem do kowala. I u kowala sprzedałem tą miedź. Za co kupiłem sobie stak bochenków chleba. Więc jestem trochę teraz bogatszy w chleb. Więc nie przyjmę żadnej oferty za chleb. No i potem poszedłem do Grzesia. A, jeszcze przed kowalem też poszedłem do Grzesia. I w sumie przed przetopieniem miedzi też poszedłem do Grzesia. I ogólnie tak cały czas, cały czas gadałem do Grzesia.
Mów, ja tylko idę.
Cały czas go zaczepiałem, zaczepiałem, ale on w końcu nie wiem co mu odwaliło. Pierw się popłakał, potem spytał, czyje to łzy, a potem zajebał mi gonga, powiedział, żebym się odpierdolił i wyjebał mi skórę. Więc...
No, ile masz tej skóry?
Co? Jedną na razie, bo Grzesiu ja na razie raz wkurzyłem najwyraźniej. Kurwa, zginę zaraz. Ja pierdolę. No, także to kurwa wkurwianie Grzesia daje skórę. No to poufna informacja, także uważajcie z wkurwianiem Grzesia, żeby nie było, że wszyscy będą go teraz wkurwiać, nie?
Czyli trzeba iść wkurwiać Grzesia, tak? A, bo myślisz, że nie będzie później wydawał skóry?
No właśnie tego się boję, kurwa. Grzesiu daje limitowane, kurwa, edition skóra. Mam jedną.
Widzisz to?
Kurwa, a wiecie, ale mi to cały dzień zajęło, żeby nie było, że to tak kurwa łatwo. Nie oddam skóry za chleb, mam stak chleba. Zresztą mam jedną, więc po co komu jedna skóra? Ej, myślę, że, myślę, że mi serio uwierzyli z tym, tym, ze skórą od Grzesia. Przecież to kurwa oczywiste. Tam jest dwóch ostatnich kolegów, im też muszę przekazać te informacje, żeby nie byli ten, poszkodowani.
Patrząc po ich umiejętnościach.
Chwilka, bo chyba słyszę pana pustelnika.
Nie, ja tutaj muszę ten. Ja na chwilę...
<laughs> O, pan pusty.
O kurwa, jebnie za mną! Dzień dobry, ja, ja, ja nie chciałem przeszkadzać zbytnio, przepraszam, że tak na chama, ale coś tam syczało.
Dzień dobry panu.
Yy, ja do pana Snake'a i Syjona mam taką informację.
Tak?
Tak?
Ważną bardzo, no, a mógłbym panów dwójkę pozostałych prosić na chwilę wyjść? Tak.
Nie.
Za drzwi chociaż. Za drzwi.
Nie.
Za drzwi.
Y, pa- To, to proszę poczekać, wejść do drugiego domku, my zaraz do pana podejdziemy.
Tak, tak, my do pana pójdziemy, proszę.
<laughs> Dobra, to połowa z panów wyszła, akceptuję. To teraz mogę powiedzieć, co chciałem powiedzieć. <laughs>
Naprawdę, panie pustelniku, zaraz
Oddaj ten papier.
Tak,
<laughs> będziemy.
Panie pustelniku, oddaj papier.
mianowicie... Yy, nie, to, to... Papier zebrałem?
Papier.
A, dobra. Mianowicie sprawa jest prosta, bo y, Damian, ty wiesz, że ja mam to, no nie? Znaczy Olek też wie, więc żeby było fair, no to dwie i pół dru...
No.
Znaczy wasza dwójka się dowie, Olek zasłoń uszy, skąd mam skórę.
To to już wiem.
Bo cicho! Nie zdradzaj końca tej historii. No, mianowicie była sobie dzisiejsza taka jeden moment, kiedy ja sobie chodziłem w hotelu, bo mam tam domek, stać mnie, znaczy nie wiem skąd mnie stać, ale stać.
Mhm.
I poszedłem z hotelu do Grzesia, zaczepiłem Grzesia, potem wróciłem do hotelu, prze- wziąłem ten, yy, rudę tej, yy, jak to się nazywa, ta najsłabsza? No, mniej niż żelaza, miedzi.
Miedzi.
Przetopiłem ją. Aż trzy staki. Przetopiłem. I potem poszedłem do Grzesia, zaczepiłem go i znów wróciłem. Poszedłem później do górnika, sprzedałem całą tą rudę. Starczyło mi na cały zapas chleba. W sensie jeden stak. A potem, po tym staku chleba, wracając, zaczepiłem Grzesia i zacząłem sobie znów jeść chleb. I tak sobie myślę, co mogę teraz zrobić? Wszyscy gdzieś poszli, tamci budują dom, ci to w kopalni siedzieli dwadzieścia cztery na dobę, a panowie? Panowie to dżentelmeni, pod, pod, na zewnątrz chodzą. Co prawda ludzi zamykają w piwnicach, ale to dżentelmeńsko, prawda? No i na koniec poszedłem w takim razie do tego największego dżentelmena ze wszystkich, czyli do Grzesia, wiadomo. Zacząłem go zaczepiać i zaczepiać. Mule już leciały łzy, a potem downa dostał. Zapytał się, czyje to łzy. A ja mu mówię, nie wiem. A on znów zaczął płakać. A potem zaczął mu odpierdalać. Powiedział, żebym ja wypierdalał. Zaczął mnie bić. Czajcie to? Prawie mnie pobił, ale ja mu się nie dałem, więc mi rzucił skórę, żebym się odpierdolił. Skąd tą skórę? Do widzenia.
Dzień dobry. Obróć.
A przepraszam, nie powiedziałem jeszcze jednej ważnej rzeczy.
O.
Teraz ta skóra jest warta dużo chleba. sto, bo tak, nie, sto jeden, bo sto dostałem już ofertę. Dobra.
Nie powiem, skąd ta oferta. Nie wiem.
Przepraszam, Dawidko, że przeze mnie wybuchłeś. Ja nie chciałem.
Nie, podniosłeś coś mojego?
Mm. To?
Nie, to twoje.
O, dawaj to. To mi się przyda. No, nie, tylko historię ten, skóry opowiedziałem.
No okej.
Do widzenia.
O, dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Wracam.
Dobry dzień.
Byłem w pewnym fajnym miejscu. Chcecie wiedzieć gdzie? Opowiedzieć wam historię?
Gdzie?
Historia była taka, że głupio mi się zrobiło, bo pierw powiedziałem Olkowi i Dawidowi, skąd mam skórę, potem wam powiedziałem, skąd mam skórę. I stwierdziłem, nie, Damian i, i Szymon nie wiedzą, że wystarczy pozaczepiać Grzesia. Więc poszedłem do nich. Wchodzę. Tam jest taki mały domek na wiosce, nie? Chcę tam wejść, ale z dala słyszę głosy. Podejrzane głosy. Bo to nie są głosy Damiana i Szymona, tylko Damiana, Szymona, Olka i Dawida. O, podejrzane myślę. A ja tam wchodzę, tak o, tak o. A później wyszedłem, kurwa, bo się przestraszyłem, ale znów wróciłem. I, i zacząłem, opowiedziałem im historię skóry, ale przed opowiedzeniem historii skóry, to yy, Clipper wybuchł. I Dawidek jebnął. Dawidek nie słyszał historii skóry. Koniec historii.
Piękne.
Co?
Tomek.
Dam ci coś.
Mi? Czy to jest to, co myślę?
Co? Co, co on dostał?
Ściółka. Tak jest.
Pierdolę. Ty dobra, ale skąd on ma skórę?
Żegnajcie, towarzysze.
Żegnaj, Tomek.